A no tak, to jest w internecie, no nie będzie.
Tak. Co ty gadasz?
<laughs> Okej, dobra.
Jak to na żywo?
No na żywo to wszyscy oglądają.
<laughs>
Idziemy do domu.
Dobra, cześć. E, Tutaj Michalina. Mam nadzieję, że mnie widać oraz słychać. E, Napiszcie proszę, czy mnie <laughs> widać oraz słychać, ponieważ robię to po raz pierwszy, e, więc bardzo bym doceniła feedback. Okej, widzę, że już jedna osoba chyba ogląda. Okej, dobra. Tutaj, okej. Okay. Zaraz. Aha. Okej, dobra. E, okej, to już widzę, że się cztery osoby zjawiły do oglądania i jeszcze kolejne. E, dobra, na razie żadne komentarze jeszcze się nie pojawiają, ale no dobra, miejmy nadzieję, że słychać nas i widać. <laughs> Słychać nas i widać, tak?
Dźwięki ale widać dobrze.
Aha, a mógłbyś sprawdzić dźwięk jeszcze przy okazji? Czy... Dobra, okej, super, dzięki, dzięki wielkie.
Jest, jest dobrze.
Okej, dobra, to w takim razie zaraz gdzie ja się tutaj ustawię, może, może pomiędzy wami mogę się ustawić? O, dobra, super, dobra.
No, najlepiej będzie, no.
Okej, może podejdziemy trochę bliżej do kamery, dobra, okej, o, teraz nas y, widać, okej.
Dobra.
Okay. E, dobra, no to tak, e, cześć, ja nazywam się e, Michalina. E, akcji społecznej, kampanii społecznej Po pierwsze jestem sportowcem. W każdy poniedziałek oraz czwartek Iza bądź ja będziemy przeprowadzać wywiady ze sportowcami z niepełnosprawnościami uprawiającymi rozmaite dyscypliny sportowe. Dzisiaj nadajemy dla Was z kortu tenisowego na warszawskiej Ochocie, aby z Anią oraz z Czarkiem porozmawiać o blind tenisie. Więc tak, ja oczywiście nic na temat blind tenisa nie wiem, <laughs> więc wy tutaj będziecie, więc wy tutaj będziecie ekspertami. Jakbyście mogli troszkę tak bliżej mnie podejść. Okej, dobra, to To teraz tak, przede wszystkim, czy moglibyście mi powiedzieć, skąd w ogóle blind tennis wziął się w Polsce?
Mhm.
Bo wiem, że swoje jakby początki blind tennis miał za granicą i w jaki sposób on trafił do Polski. Czy może wiecie, jak to nastąpiło?
Ja szczerze mówiąc zbyt późno dołączyłem do tego, żeby, żeby być od samego początku, ale nie wiem, ty wiesz coś może na temat?
Mhm. Mhm.
Coś więcej?
Ja też niekoniecznie. <laughs>
<laughs> Okej.
<laughs> Trafione pytanie.
Okej, dobra. A ty może, Maksymilianie, coś?
Ja mogę bardzo chętnie wszystko powiedzieć.
To może chodź tu.
Tak.
Stań tutaj już za nami.
Jeśli tak, żebyśmy się wszyscy zmieścili w tym wspaniałym tym.
Się zmieścimy, się zmieścimy.
Tak, zmieścimy się. Dobra, to, to Maksymilian będzie opowiadał nam.
Także blind tennis jest to dyscyplina wywodząca się z Japonii. Stworzył ją, albo od, odkrył niewidomy Japończyk, który bardzo chciał nauczyć się gry w tenisa, ale z racji na problem ze wzrokiem nie mógł grać normalną piłką. I w taki sposób właśnie małymi krokami stworzył tą dyscyplinę. Także, on, także wszystkie piłki, które gramy, są produkowane w Japonii, właśnie na bazie pierwowzoru, który pierwszą stworzył. I tak się roz, roz, rozniosło się na cały świat. Także głównie w tym momencie zawodników najwięcej jest w Wielkiej Brytanii, w Australii, w Singapurze, Meksyku, Kolumbii.
Mhm. Mhm.
Także jest to teraz dyscyplina coraz bardziej popularna i w coraz więcej, więcej ilości krajów zawodnicy trenują.
Okej, dobra. Um, czy, czy wiesz może, ile osób w Polsce gra w blind tenisa?
Łącznie, że tak powiem, trenujących, które trenowały, trenują, przewinęły się przez tą dyscyplinę. Fu, no na pewno, jak pod moimi skrzydłami, no na pewno z dwadzieścia pięć bym się doliczył osób.
Okej, okej.
Natomiast jeszcze teraz są w ośrodkach szkolnych, ta dyscyplina po, po, pokazała się przez, przez nas w Warszawie, w Dąbrowie Górniczej, także teraz to jest ciężko już zliczyć i mam nadzieję, że na przestrzeni roku, dwóch, że tak powiem, w każdym województwie dzieci i młodzież będą mogły trenować tę dyscyplinę.
Mhm. Okej, dobra, bo rozumiem, że jakby taki, nie wiem, ośrodek centrum blind tenisa w Polsce znajduje się w Warszawie.
Generalnie osoby, osoba, osoby, które tą dyscyplinę przyniosły do Polski, no to mieszkają na co dzień w Warszawie, także to jest takie naturalne, że wszystko, co związane z blind tennis, najczęściej w Polsce, to jest właśnie w Warszawie.
Mhm.
My trenujemy tutaj, to jest taka być nasza baza docelowa, centralna, taka centrala.
Mhm.
Natomiast teraz, teraz jedną z naszych misji jest rozpowszechnienie tego na terenie całej Polski.
Mhm.
Także byliśmy na przykład na szkoleniu w Dąbrowie Górniczej w lutym. Planujemy teraz przy okazji Narodowy, Narodowego Dnia Tenisa w różnych miastach też pokazać tą dyscyplinę, promować. I między innymi, jak teraz wszystko, mam nadzieję, że wróci do normy, żebyśmy w miarę mogli to, co przerwaliśmy, czyli w każdym ośrodku w Polsce być, w województwie. Żeby każde województwo, mówię, było, poznało tą dyscyplinę, dostało sprzęt, piłki, miało możliwość, żeby nauczyciele mogli na co dzień tą dyscyplinę.
Mhm. Ja jeszcze tylko bym chciała dodać osobom, które nas oglądają, że w komentarzach mogą zadawać pytania. Tak więc nie zdziwcie się, jak co pewien czas podbiegnę tutaj do tego, <laughs> do tego wspaniałego telefonu, żeby przeczytać, czy coś się wyświetla.
Okej.
I coś się wyświetliło i zaraz zobaczę. Jest informacja, że obraz jest niewyraźny, ale mm, Nie wiem.
Aha.
Może za daleko stoimy dlatego.
Może. Zaraz, może za daleko stoimy po prostu. Okej, dobra, to teraz, to teraz może Aniu tutaj troszkę. No o, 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 właśnie, super. Dobra, to może teraz będzie nas lepiej widać. E, więc tak, wspomniałeś na początku wywiadu o specjalnej piłce do tenisa, tenisa. Ja ją nawet tutaj dotknęłam, jest taka mięciutka, zupełnie inna.
Dokładnie. Pokazać tutaj dla widzów.
Tak, właśnie.
Mamy.
O.
Także tak wygląda piłeczka.
Mhm.
Jest, jest z gąbki, materiał gąb, gąbkowy, że tak powiem.
Mhm.
W środku jest taka piłeczka ping-pongowa, taka plastikowa i w środku jest śrut, który wydaje dźwięk.
Mhm. Mhm.
Dzięki, te, tak, dzięki temu piłka jest i słyszalna, i jest lżejsza, łatwiejsza do odbicia dla zawodników, dla osób trenujących.
Aha. Mhm. Mhm. Mogę dotknąć, zobaczyć?
Proszę.
Okej, rzeczywiście. A w środku rzeczywiście jest twarda, czuć, e, czuć tę piłeczkę w środku ping-pongową. Proszę, zobaczcie, to jest bardzo taka miękka piłeczka, którą można, e, można tutaj sobie spokojnie e, ścisnąć i zupełnie nie, nie, nie przypomina twardością e, piłki do tenisa ziemnego. Tak więc to jest pierwsza różnica, jaką ja zauważyłam.
I jak nawet się nią oberwie, to i tak nie boli.
Wielkością.
Dokładnie, czyli to jest taka stuprocentowo bezpieczna piłka, że żadnej osobie się nie stanie krzywda przy trenowaniu, graniu.
Aha, to to jest... Okej, super. Okej. I teraz tak, prezeska naszej fundacji, Iza, kazała zadać pytanie polegające, <laughs> czyli pytanie główne, myślę, nad czym zastanawia się też wiele osób, w jaki sposób blind tenisa trafiają w piłkę.
Hmm? Ech, to, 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 to takie pytanie. No to, to może,
Jakby...
Znaczy,
może najpierw dam zawodnikom, żeby oni spróbowali odpowiedzieć na to pytanie, a ja jako trener mogę na koniec.
No właśnie, ja bym chciała, żeby zawodnicy może...
No w taki sposób, że albo się bierze na wzrok, tak, o ile się tą piłkę zobaczy.
Tak. Chodź, Aniu. Mhm. Mhm.
My możemy tą piłkę odbić na swoim polu po trzecim koźle, tak, czyli mamy dużo czasu, żeby ją odbić.
Mhm.
Jeśli jej nie zobaczymy, to po prostu możemy ją wziąć na słuch, tak, bo ona brzęczy.
Mhm. Okej.
Więc jakby mamy takie zastępstwo. Jeśli nie widzimy, to jeszcze mamy uszy, słyszymy, możemy odbić, tak?
Mhm. Okej, dobra. Ty, Czarku, coś byś dodał?
no w sumie Anka dosyć, dosyć dobrze wyczerpała temat.
Mhm.
E, właśnie <laughs> poprzez to, że jest wydłużony czas na reakcję przez e, to właśnie potrójne odbicie u nas e, na naszej połowie, to jest wystarczająco czasu, żeby ją wzrokowo zlokalizować, a jeśli właśnie wzrokowo się nie da rady, to gdzieś tam słuchem jeszcze nadrobić.
Mhm. Okej, dobra. A czy rakiety są, się różnią od tenisa ziemnego, czy po prostu to są najzwyczajniejsze rakiety?
No. Chyba nie.
Nie, są takie, takie same są wymiary, nie?
Rakiety się różnią tym, że to są rakiety juniorskie, czyli odpowiednio dwadzieścia pięć cali, bądź dla osób niewidomych dwadzieścia trzy cale, żeby była krótsza długość rakiety, dzięki temu, dzięki temu łatwiej trafić w piłkę.
Mhm. Okej, dobra, czyli, czyli na tym to, czyli tutaj na tym to polega. I jeszcze...
I mamy pewnie kort skrócony, nie?
Mhm, tak?
Jeśli chodzi o kort, jest trzy czwarte rozmiarów kortu standardowego.
Pole.
Okej, rozumiem, bo właśnie widziałam, Aniu, na początku rozkładałaś takie żółte...
Mhm. Tak, tak informacja dla nas, to się jakby kończy nasze pole.
Mhm, dobra, że, że ten, że ten kort się kończy.
Mhm.
Okej, dobra, to teraz jeszcze mam takie pytanie. W jaki sposób, Aniu, Czarku, wy trafiliście do blind tenisa? W jaki sposób, jak wyglądała wasza droga do blind tenisa i dlaczego blind tennis właśnie?
Moja droga bardzo prosto, dlatego że ja pracuję u Roberta w gabinecie masażu.
Mhm.
Jakby moje takie pierwsze spotkanie właśnie z taką dyscypliną było, znaczy polegało na tym, że jakby Robert poprosił mnie, abym była właśnie mm, takim pomocnikiem, która chodzi i zbiera piłki, tak?
Okej.
Ja chodziłam chyba przez pół dnia i zbierałam te piłki. Następnego dnia przez trzy dni mnie tak tyłek bolał. Ja stwierdziłam, kurczę, od samych podnoszenia, od podnoszenia piłek, serio? Bo to jednak trzeba mieć pozycję, tak? Trzeba być przygotowanym, gdzie ta piłka poleci, więc trzeba mieć jakby, no, w pozycji, tak?
Mhm.
Takiej jakby pozycji, tak?
Mhm, mhm.
Czyli na zgiętych kolanach i po prostu, żebyśmy mogli sobie manewrować, tak? To wtedy są zakwasy i, i więc moja droga tak naprawdę tak się zaczęła z tym właśnie mm, tenisem, ale ja to tak gram bardziej, żeby się po prostu wyżyć.
Mhm.
Żeby walnąć tą piłkę, po prostu się wyżyć, żeby spędzić fajnie czas, żeby się zmęczyć.
Mhm.
Jest taką fajną frajdę, przygodę, tak?
Mhm. A ile razy w tygodniu grasz?
Raz w tygodniu zazwyczaj po godzinie, więc Max potrafi wykończyć człowieka.
<laughs> Okej, dobra.
<laughs> Ale to jest tak pozytywnie, pozytywnie to odbieram i, i nie żałuję, że jakby poznałam to wszystko i, i zaczęłam grać, tak?
Okej.
Nie żałuję, to jest moja taka fajna przygoda.
A, super, dobrze. A ty, Czarku, jak wygląda twoja droga do blind tenisa?
O, no, u mnie to było mm, no dosyć, dosyć przypadkiem, tak, bo e, jakiś czas temu, ja ogólnie całe, całe życie coś tam próbowałem właśnie, e, czy to czy pływać, czy jakieś inne tam sporty, e, ale właśnie jakiś czas temu też e, właśnie dzięki Ance,
<laughs> Dzięki.
ona e, wspomniała o, czym, o, o czymś takim, że właśnie, że Robert e, myśli o tym, żeby założyć własny, własny tam, nie wiem, klub, fundację, jak to tam się nazywa, to nie ten, e, tak formalnie, ale właśnie i zapytałem jeszcze po prostu, może bym chciał zobaczyć, jak to wygląda i przyszedłem na pierwsze zajęcia, no i mi się bardzo spodobało.
Mhm.
paletką, ale okazało się, że to jednak trzeba dużo, dużo więcej w to wysiłku włożyć, niż, niż się na początku wydaje.
No. I dużo też cierpliwości w to włożyć.
Tak.
Ta cierpliwość się przydaje.
Mhm.
Tak, tak, tak.
Okej, dobra. A do czego się ta cierpliwość przydaje?
Dlatego, że no, no nie zawsze nam wychodzi tak, jakbyśmy chcieli odbić tą piłkę. I po prostu ja akurat mam tak, że jak coś mi nie wychodzi, to ja się bardzo często denerwuję. I nieraz Maxowi mówię, ja już w to nie będę grać i ja się dziwię, że Max w ogóle wytrzymuje to, że ja tak mówię i w ogóle. Ale mm, jakby ja się nie poddaję i po prostu walczę, tak? Jakby to mi, znaczy, to mi tak pomaga jakby w walce w samej sobie, tak jakby y, się rozwijać, tak? Że jednak nie poddam się, walczę do końca i koniec, kropka, tak?
Okej, super. E, e, a ty, Czarku, czy też e, potrzebna jest ci cierpliwość do grania w tenisa?
Nie, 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 nie. Ja jakby gdzieś tam e, znam swoje ograniczenia.
Nie?
Też rozumiem, że e, jednego dnia jest po prostu lepiej, drugiego gorzej.
Okej.
Gdzieś tam mam swój taki wyznaczony cel, do którego e, staram się dążyć.
Mhm. Mhm.
No i gdzieś tam go małymi kroczkami po prostu kiedyś go osiągnę.
Okej.
No.
A, a czy na przykład y, bierzecie udział w jakichś zawodach, powiedzmy?
E, mamy w planach organizowanie takich zawodów między nami, tak, między sobą.
Są w planach jakieś.
To będzie e, no, takie wyzwanie dla każdego z nas, bo jakby na przykład ja nie grałam jeszcze ze wszystkimi, tak?
Mhm.
E, no z Czarkiem grałam, ale to wiem, że jestem słaba i w ogóle. <laughs> Ale ja to tak
Oj.
Nie, przes- nie przesadzaj.
traktuję bardziej tak dla frajdy, tak po prostu, tak? Żeby jednak pobyć z ludźmi, poodbijać, pośmiać się i w ogóle.
Mhm.
No i, no, i to będzie właśnie organizowane, tak? W Warszawie.
Dokładnie, dokładnie, można dokładnie za dwa tygodnie mniej więcej stu, tak powiedzieć, stuknie nam rok właśnie sek- działalności naszej, że tak powiem, sekcji w ramach fundacji, także z okazji roku chcieliśmy grać taki właśnie na tej sali prawdopodobnie.
Jak już gramy.
I takie, takie właśnie fajne podsumowanie roku działalności, żeby każdy mógł się sprawdzić, zobaczyć przez rok, ile umiejętności, że tak powiem, nabył, osiągnął, jak to wyjdzie w praniu.
Mhm. Okej, e, dobra. I teraz e, jeszcze mam takie pytanie, mm, co wam daje gra w tenisa, blind tenisa, poza tym, że możesz się na przykład wyżyć, Aniu, tak jak powiedziałaś.
Tak, no to jakby to jest dla mnie takie ważne, że mogę się wyżyć po całym tygodniu, tak?
Mhm.
Co mi daje? No na pewno to, że spotykam nowych ludzi, bo czasem przychodzą nowi, tak? I po prostu, żeby sobie zobaczyć.
Mhm.
To, że po prostu mogę wyjść z domu, że na przykład nie siedzę w domu i nic nie robię, tylko po prostu wyszłam z domu, coś działam i jakby rozwijam się.
Eee, I co mi daje? No, taką satysfakcję z życia, z tego, co robię. No i od razu poprawia mi taki humor, tak? Taką wiarę w siebie, że kurczę, dobra, nie, znaczy mam wadę wzroku, dysfunkcję wzroku, ale no, staram się normalnie funkcjonować i pokazać innym, że no, dam radę, tak?
Mhm.
No, bez przesady. Można wszystko dostosować.
Okej. No jasne, tak jak tutaj ta piłeczka nam pokazuje <laughs> na przykład.
No właśnie, tak więc, no, więc to mi to daje.
Dobra. Okej, super. Dzięki. A Czarku, tobie co daje gra w blind tenisa?
No ja się częściowo zgodzę za nią.
<laughs> Okej.
<laughs> Mam tego pecha, że jestem drugi. <laughs> Ale jeszcze chciałem, chcę dodać, że dla mnie to jest taka bardzo duża odskocznia od, od życia codziennego, o, od pracy, od, od tego, że gdzieś tam sobie trzeba y, radzić z różnymi przeciwnościami, y, z którymi normalnie człowiek by sobie nie musiał radzić.
Mhm.
A przyjdę tutaj po prostu, wiem, że y, coś mi dobrze idzie, tak mi się wydaje przynajmniej.
Mhm.
<laughs>
<laughs>
I, i ten, i po prostu no, to jest coś, co, co lubię robić, to jest takie, takie przyjemny, nie wiem, poniedziałek dla, dla poprawia mi nastrój na, na resztę tygodnia.
Okej, super. Um, w jaki sposób byście zachęcili osoby z niepełnosprawnościami wzroku do gry w blind tenisa? Co byście im powiedzieli?
W jaki sposób? Mm. No na pewno taki, że um, warto jest robić coś innego niż się siedzi tak na przykład w domu i nic się nie robi, tak? Że warto, znaczy ogólnie wszystko zależy tak naprawdę od nas samych, od tego, jak podejdziemy do swojego życia, tak?
Mhm.
A nie zamykać się na wszystkich i na wszystko.
Mhm.
Trzeba jednak wychodzić, dawać sobie szansę i innym, to na pewno.
Okej.
No i później po czasie przychodzi taka satysfakcja, tak, że jednak to zrobiłam, zrobiłem, że dałem radę, jakby udowodniłem sobie samemu lub samej, tak, że dałem radę, że niepełnosprawność jakby nie jest naszym ograniczeniem, tak?
Mhm.
Bo to nie jest ograniczenie, ograniczenie jest tylko w naszej głowie.
Mhm. Okej. Właśnie coś podobnego tutaj właśnie czytam komentarz od jednych.
O, ja nie czytałam, nie widzę tak daleko. <laughs>
<laughs> Ja musiałam też blisko podejść, więc nie ma tak łatwo. Zaraz, tutaj jedna, tutaj Karolina nam pisze, że najważniejsze jest to w sporcie, aby się nie poddawać, w szczególności u osób niepełnosprawnych. Ja od urodzenia poruszam się na wózku inwalidzkim i zdarzyło mi się, że grałam w baseballa dla osób niepełnosprawnych, które chodzą, a także poruszają się na wózku inwalidzkim, tak, tak jak zresztą ja. To była, to był komentarz właśnie od, od Karoliny. Okej, dobra. O, nie, coś tak podobnym, jakby w podobnym duchu.
Mhm.
Maxie, Czarku, co, co byście chcieli jeszcze dodać do tego?
Dodali.
Jakbym chciał zachęcić osoby niepełnosprawne? No przede wszystkim yy, właśnie
Nie no, naj, najważniejsze jest, żeby,
Tak.
Żeby chcieć.
żeby przełamywać swoją właśnie, tak jak, tak jak cały czas powtarza,
Właśnie.
Mhm.
wszyscy powtarzają, trzeba przełamywać e, swoje bariery, granice. Warto jest, jeżeli mamy właśnie takie możliwości, trzeba próbo- spróbować różnych, nie wiem, dyscyplin, yy, naprawdę znaleźć jakieś...
Mhm.
Każdego dnia można co innego robić, także jeżeli mam takie możliwości, to warto jest spróbować.
Mhm.
No i też jakby niekoniecznie nastawiać się, że kurczę, ja muszę być najlepszy i w ogóle niekoniecznie, to no.
Nie no, dokładnie, dokładnie. My to my traktujemy właśnie naszą misją jest to, żeby wszyscy by tu miło, oprócz nauki, żeby każdy spędził miło czas. Żeby
No właśnie.
Mhm.
wyszedł zadowolony po treningu, że zmęczony, zadowolony, że przełamał swoje jakieś tam lęki, obawy, granice.
I zmęczony. Lęki, chyba.
No, jak taka, jak taka nasza blind tenisowa rodzina. Że nie ma, nie ma żadnych takich negatywnych, mówię u nas, emocji.
Okej. Emocje.
Panie, żeby każdy był zadowolony, że miło spędził ten, ten, tą część dnia.
Nawet w te upały.
Dokładnie.
Aha, no tak, w sumie <laughs> rzeczywiście. Nie ma tu klimatyzacji, prawda?
No, naturalna bardziej taka.
Yy, nie, raczej nie.
Tak, widzę właśnie otwarte okno na górze tutaj.
Tak.
Okej, a ty, Czarku, chciałeś coś jeszcze powiedzieć? Wyglądałeś, jakbyś chciał powiedzieć.
No, chciałem dodać, że w sumie tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, w różnych dziedzinach próbowałem sportu i tu jest stosunkowo taki niski próg wejścia, tak to nazwę, w sensie, że no niezależnie jak kto widzi, czy jest całkowicie niewidomy, czy jest częściowo, czy, czy ma lekką wadę wzroku, to nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, żeby to robić i po prostu no każdy praktycznie z ulicy może, może przyjść i, i się dobrze bawić.
Mhm.
I ta, znaczy no nie wiem, czy jak to jest?
I z każdą dysfunkcją, prawda? Czy nie? Czy tylko z wadą wzroku, Max?
No, wszystkie mamy dysfunkcję, wadę
Wadę wzroku, nie?
Dysfunkcję wzroku.
wzroku.
No. Ale generalnie właśnie chodzi mi o to, że tak na przykład no do pływania nie każdy się nadaje, tak?
Mhm.
Do, nie wiem, żeby tańczyć też, też pewne osoby mają jakieś mniejsze ograniczenia, a tutaj no nieważne, można całkowicie nie widzieć, a, a równie dobrze można, można świetnie grać.
Ograniczenia. Tylko że są poszczególne kategorie wzrokowe, tak?
Mhm.
Każdy jest
A.
To też właśnie to też nie jest tak,
przypisany do innej kategorii.
Mhm.
że, że osoby niewidome grają z osobami, które na przykład mają umiarkowany stopień, tylko, tylko to wszystko jest tak rozdzielone, żeby każdemu dać
Mhm.
Szanse.
jak najbardziej równe szanse.
No.
Mhm. Okej, a jakie są to kategorie, o których wspominałeś, Aniu?
Max?
Max,
To jak
Dobrze, ja, ja opowiem.
tak,
techniczne rzeczy to Max.
Ja opowiem.
No.
Także w blind, w blind W blind tenisie mamy cztery kategorie.
Tak, z Anią zostaniesz Będzie lepiej widać.
Kategoria B jeden to są osoby niewidome, także kort mają zupełnie mniejszy w porównaniu do tego, jak na przykład w dniu dzisiejszym na trening tutaj mamy. Piłka odbija się maksymalnie trzy kozły. W kategorii B dwa mamy kort już większy, czyli tak jak w dniu dzisiejszym, czyli trzy czwarte normalnego, standardowego kortu. Zawodnicy odbijają trzy, mają możliwość trzy razy, żeby piłka odbiła powierzchni. W kategorii B trzy już są dwa kozły, pole jest takie same. I kategoria B cztery to są osoby, jakby to powiedzieć, najlepiej widząc, widzące, czyli tak jakby stopień umiarkowany, można by
Mhm.
Chyba lekki, chyba lekki.
powiedzieć, lek, lekki.
No lekki.
To tu już mamy jeden kozioł. Także ta gra jest już bardzo szybka, płynna i na przykład na Mistrzostwach Świata nawet były osoby, był szesnastoletni obywatel Meksyku, który tak grał, że, że tak powiem, niektórzy nawet norm, normalnie widzący osoby miały problem z rozgrywaniem z nim punktów wymian.
Aha, okej. Tak więc...
Także jest, ta klasyfikacja jest w miarę, jest każdą wadę, pole widzenia jest ciężko jest klasyfikację odpowiednią dać, ale z roku na rok mam nadzieję, że tak się wszystko doszlifuje i będzie idealnie, no bo co by nie mówić, jednak ta dyscyplina ma, jeśli chodzi o rangę turniejową, to ma raptem cztery pięć lat, także to wszystko jest jeszcze w miarę świeże, więc tak jak misją jest, żeby to była dyscyplina na Igrzyskach Paralimpijskich, to wiadomo, że od roku, dwóch nie, nie da się tego od, od tak wprowadzić, więc to będzie proces, który mam nadzieję, że jak najszybciej, może pięć dziesięć lat i będziemy mogli, mogli, chciałem powiedzieć, jesteśmy częścią drużyny paralimpijskiej, więc
Okej. <laughs> Okej, bo ja już tutaj chciałam pytać, że może w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na Igrzyskach Paralimpijskich w Tokio.
no niestety igrzyska, igrzyska mają to do siebie, że bardzo ciężko jest nowe dyscypliny wprowadzić, także, a my jesteśmy na tyle świeżą dyscypliną, więc to trochę, trochę niestety poczeka, poczekamy, ale na szczęście są zawodnicy, yy, którzy nawet mają po sześćdziesiąt lat na Mistrzostwach Świata ostatnio, więc, jak, więc wszystko
Mhm. Okej. <laughs>
Trochę czasu jeszcze jest.
jest, więc wszystko jest przed każdym.
<laughs>
Okej, jasne, oczywiście, to bardzo dobrze. A propos tutaj mamy też komentarz dotyczący tańca towarzyskiego, o którym Czarek między innymi wspominał. Karolina pisze, brałam także udział w tańcu towarzyskim dla osób niepełnosprawnych. Jednym słowem, jak ktoś chce, to znajdzie dla siebie sport, który polubi i to potem zamieni w swoją pasję. Tak, tak więc tak.
Dokładnie, dokładnie.
No, każdy po prostu musi wybrać to, co... To, co...
No, war, warto próbować, bo zawsze można znaleźć swoją, swoją, jak to się mówi, miłość.
Oczywiście, jasne. Dobra, to super, to bardzo, bardzo Wam dziękuję, Aniu, Maksymilianie oraz Czarku za,
Również, również
Dziękuję
za, za tą
dziękujemy.
bardzo.
rozmowę.
Dziękujemy przede wszystkim widzom za to, że, że spędzili z nami te dzisiejsze popołudnie.
Tak, bardzo, bardzo się cieszę, że ja też tutaj mogłam przyjść, dotknąć tej magicznej piłki. Naprawdę nie spodziewałam się, że ta piłka zupełnie Ja myślałam, że to jest taka piłka taka, taka twarda jak w tenisie ziemny, tylko może ma jakiś, nie wiem, właśnie element dźwiękowy, ale to jest zupełnie co innego.
Nie. Mhm. No.
Okej, tak, oczywiście, rozumiem.
B H P.
Okej, dobra, to w takim razie jeszcze raz Wam bardzo dziękuję. Nie chcę Wam zabierać więcej czasu, bo macie jeszcze salę. Wiem, że chcecie na pewno sobie pograć, więc, więc bardzo Wam dziękuję za, za rozmowę i dziękuję, że mogliśmy się dowiedzieć więcej na temat blind tenisa. <laughs> Super.
No, też dziękuję bardzo.
No, dziękujemy.
Okej, dobra, no to cześć.
Trzeba do nas przyjść, żeby się dowiedzieć.
A, zapraszamy.
Tak, właśnie. Zapraszamy, tak, zapraszamy.
Zapraszamy.
Dzięki wielkie, pa pa.